Dziś gramy w takie strzelanki. Tu się zabija. A nie, bo my mamy tylko tą słabą broń. Kamizelka kuloodporna, mamy ją.
Borys!
Ktoś został zabity. Stamtąd! Idzie, widzę go. Strzelać! Dobra, widzowie, widzowie, widzowie! Zginęliśmy. Zginęliśmy, bastet. Odradzamy się. Oj, ze mną gra. No, nie ze mną, ale też gra w tą grę. Ksawery. Bierzemy kamizelę. O.
Tobą gram.
Weźmiemy coś innego.
Dobra, mamy shotguna. Shotgun.
Borys, ja z tobą gram w tą grę.
Zginęliśmy. Wiem. Dobra, widzowie, ciężka jest ta gra w ogóle. Ja nie wiem, czy w ogóle uda nam się kogoś zabić.
Moja jest łatwa.
Nie, nasza gra jest trudna, prawda?
Ale moja łatwa.
Ej, Borys, policja mnie goni?
Nie.
Borys...
Czekaj, bo zginę.
Ja.
Prawie w ogóle nie zginąłem.
Wow, zginąłem.
Ja nie.
O nie, zabiłem! On miał minigana, widzowie. Minigun. Minigun! Zginęliśmy, widzowie.
Borys, a gdzie ty jesteś?
Mnie tu nie ma. Jestem na walce.
A ty się z tobą spotkać.
Apteczka, apteczka.
Borys, idziemy się spotkać.
Widzę tu kogoś. Ludzie.
O, no dobrze.
O, legendarna broń! Legendarna!
A co daje
Mam ją, mam ją.
Ale za blisko tęczy.
Zamień.
Patrz, Ksawery.
legendarna broń?
Że więcej HP zadaje.
Ja pier!
Jo! Ile ja HP zadaję?
Na czym ja zginąłem? I gadaj ci...
Nie, zginąłem, widzowie.
A, może być.
Borys, ty mnie policjant ściga?
Pająk!
Ciężka gra.
Pająk! Ty cicho bądź!
Zabiję go!
Widzowie!
Maria, cicho bądź.
Widzowie! O! O, złota broń! Kolejna!
Przez takiego smroda nie możemy wygrać, prawda, Borys?
Jakiego smroda?
Ciebie.
Nie jestem.
Ma widzowie, mamy, uciekać!
Ej, masz legendarną broń?
No chyba, tak, to jest legendarna!
Borys, spotkamy się gdzieś?
Uciekać! Są obok mnie! Jak ja mam mało HP. Zginąłem. Z legendarną bronią. Widzowie, co to jest? O, zabijamy go. Cyk. Ale dobra broń.
15 tysięcy.
Mnie oni nie słyszą, tak, Borys?
Nie. Nie wiem.
A jak będzie coś...
Co to za broń?
Borys, zapal mi tak. Borys, zapal mi tu światło.
Mam legendarną broń.
Borys, zapal mi światło na...
Zginę!
Borys, zapal mi światło.
Czekaj.
Borys, zapal mi światło na telefonie, no bo tak tata powiedział, żebym znalazł swoją dychę.
Ci cicho bądź!
Policja mnie goni.
Widzowie, mamy ogromnego minigana. Przeładuj go.
Policja mnie goni.
Czy to zadaje HP? Tak.
Ja Dobrze, że cię goni. Zginęłem.
Ty grasz to co ja? W to?
Tak. Zginąłeś, mówi się.
Patrz, w to?
Tak. Nie mówi się zginąłem.
W to? Level, level! Strzelaj! Co? Ja go na hita prawie wziąłem!
Ten to tak, że nie nawala.
Widzowie.
Zginąłeś.
Dobra, kto będzie jadł obiad?
Co to jest? Czekajcie.
A co jest?
I widzowie, zginąłem niestety.
Nagrywaj kamerką.
Nie.
Czemu?
Nie mogę.
Czemu?
Bo nie umiem. Ale nauczy mnie mój kolega. Dobra, widzowie.
A nie Wojan?
Jaki kolor?
Jeszcze kilka razy zginiemy.
A Wojan cię też zna.
11 tysięcy widzowie zarobiliśmy. Nie czekajcie, bo to długo trwa. W sumie?
Ale przepaść.
A nie. 11 tysięcy dostałem. Kumasz to?
No jadę na górę.
A masz tyle?
Dobra, widzowie, obrabowujemy bank.
Nie!
Czekajcie. Dobra, widzowie.
Gdzie może pieniędzy?
Widzowie, jestem już. Zrespiłem się, ale strzelamy. Dobra, mamy hajs, widzowie.
Chłopaki, pomóżcie znaleźć mu te dwie dychy, bo i tak idziecie już na obiad.
Mamy burgerka.
Kurde. Kurde.
Kurda, kurda. Kurna Bela, na
Kula.
Dobra, widzowie!
Co ja zrobiłem?
Kurna Bela.
Jak?
Widzowie, ile hajsu!
Kurna Bela na korela i
Ej, mogę obrabować!
Widziałem kogoś nikt spadł.
Bank! Obrabowuję!
Bela na Damian, mogę pograć.
Nie.
No tak. Bela na Bela.
Obrabowuję! Kumasz to?
Ej, ktoś spadł!
Ej, patrz, co ja obrabowuję! Czekaj, zabiję ich wszystkich. Patrz!
Nie no. Zapal
Obrabowuję!
Ksawery!
na tym światło.
Start! Misja!
Daj mi pograć.
I jak przejdę o te małe deski, bo one są trudne.
Ja?
Wybuchnie. Dobra, widzowie, nie kumam.
Ja, dobra, masz. I tak one są trudne, może ci się nie uda.
A więc widzowie, łapkujcie, jeśli wam się podobają takie filmy.
Leon.
A my pa.